Bo to nie na co dzień się spotyka takie, takie cuda.
Ten podobny do twojego, nie?
No on to jest taki sam, tylko jest rok młodszy.
Ten jest rok młodszy?
Mój jest rok młodszy. I ten jest dłuższy, to jest wersja model sześćdziesiąt Fleetwood. Jest minimalnie dłuższy. No, szkło ma, szkło ma popękane. Kanapy ma winylowe, tapicerki brakuje. Trochę inna deska rozdzielcza, ale wiesz, on miał fajną deskę rozdzielczą, bo miał zegary. Ja mam tylko lampki. No ale to trupem śmierdzi. Ten śmierdzi trupem to.
To nawet nie wiadomo, czy jakby go na części wziąć, to by była jakaś część oprócz klamek.
Hmm. Zwłaszcza, że wiesz, jest teraz w New Jersey taki sam na sprzedaż za piętnaście tysięcy, taki model w pełni odrestaurowany. A za tego chcą siedem tysięcy dolarów. No to no, sześć osiemset czy, czy coś w tych granicach.
Za tego chcą siedem? I to przecież trzeba lawetą po to przyjechać.
No, on podobno jest na chodzie.
Albo to ciekawe.
Ale zawsze przytrzymaj. Się nagrywa cały czas zresztą. Gaźnik ma prawie, że filtra nie ma. Akumulatora nie ma. Mm. Znaczek, myślałem, że będzie miał znaczek porządny. Ja mam jeden znaczek już też stary, ale... Ale nie, nie. Przeszło mi. Znaczy nie. Myślałem, że wiesz, że złożę ofertę taką z tam trzy tysiące dolarów za niego na przykład, no ale nie wiem, czy bym tysiąc chciał dać za niego. Hudson? Też ten Hudson mi się bardziej podoba.
Ale te, te już nie zna gwarancji.
Ten już nie ma gwarancji. O, jak nie ma gwarancji, to nie, nie bierzemy. Suzuki. A nie, to Packard, to Packard jest.
Lekko śliźnięte.
A tu jest Kaiser. No dobra.
Tam jest fajny sprzęt pod dachem.
No.
Tylko ten już zrobiony. Znaczy, mówiąc o fajnym, mam na myśli tego czarnego Hudsona.
A ten nie fajny?
No, może i fajny, ale chyba bym nie chciał takiego. Wolał, wolałbym coś takiego. Zwłaszcza, że ten ma, wiesz, oryginalną dechę. Nie jest, znaczy, odrestaurowany, ale ciągle stary.
Ale widać, że to nie Cadillac. Nie ma korbki do małej szyb.
No właśnie.
A tu chyba czegoś brakuje.
Piękny klasyk, dwunastocylindrowy Jaguarek.
Jakiego?
Dodge jakiś tam pod płotem też fajny.
Tutaj jakiś Cadillac Eldorado obok Deville? Seville? Seville może. Seville. Ford Galaxy pięćset. No, taka limuzynka by mi się też marzyła, coś, coś w tym stylu. W okresie, kiedy były największe te auta i najbardziej kanciate. Oryginalne minivany. Patrz, jaki mały jest ten minivan oryginalny. Teraz też utyły te minivany, także Chrysler jakiś.
W razie trzeba możemy się tu przespać. Mercury Grand Marquis, Volvo Amazon, Hondki N sześćset, czy jak one się tam nazywały. Już też klapy rozmontowane. Plymouth. Drugi i trzeci, aleja Plymouthów. Tu jakiś pick-up jeszcze. Kurde, zaraz się sprawdzi teoria, jak nam te dupy pogryzą. Idźcie sobie pieski, no idźcie, idźcie. Kasuczka odważna. No trzeba jakieś kija wziąć w razie czego atakować, rzucać plackami.
Prelude, o i Nissan Sentra. Pamiętasz? Nie pamiętasz, bo za mały byłeś. Albo nie byłeś, nie, nawet w Ameryce jeszcze nie byłeś, jak mieliśmy Sentrę, ale, ale mieliśmy taką cenę. No tu jest luksusowa wersja, bo szmaciane siedzenia. A nasz miał, a nasz miał plastikowe siedzenia, ale to było moje pierwsze nowe auto w Ameryce. O, tu piękny skrzydlaty Cadillac w niebieściutkim kolorze, a tam jakiś Chrysler Tomek ogląda. Cadillac cztery dwieście. cztery dwieście za tego Cadillaca. No to ten za cztery dwieście ma dużo więcej sensu niż, niż tamten.
Niż tamten. No ten wygląda na takiego, który jeszcze może...
No tym by można je przyjechać do domu.
Hmm.
No ale... A ten Chrysler to co jest trzysta? Ten ma fajne te skrzydła.
No.
To jest to dobre, że tu wiesz, nawet jak jest zardzewiały, to to tyle blachy zostało jeszcze, że to można po prostu wyczyścić i pomalować. No trzeba by mu tapicerkę, żeby jaką ma dechę rozdzielczą, wow.
No, widziałem.
Futurystyczną. Chrysler Windsor. Ups.
No tamtych też myślę, że nie zabrał już.
Idę jeszcze tą deskę zobaczyć z bliska. Ups. A to pod prądem może przewody tutaj?
No niesamowita. Niesamowita ta deska. Patrzymy, czy ma jakiś silnik w środku jeszcze. Jest. To wygląda, że kable całkiem nowe. No, jeszcze niedawno pewnie jeździł.
Mm. Jakie to były pojemności tego?
No pewnie z sześć siedem litrów może, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czaj, tu coś może być, ale chyba już nie do odczytania.
Golden Lion. To V osiem, jak Pan Bóg przykazał.
Tak, tak. A tam jaki kranik ma.
No.
<laughs> To chyba nie jest oryginalny kranik, przypuszczam, no ale jak działa, to... Tu jakiś American Motors Matador to się nazywało, czy jakoś tak. Matador. To, to jest brzydactwo dopiero. Ford Pinto. I nasz Cadillac, którego nie kupujemy jednak. Trzeba chyba jechać.
Stainless, a jakież to bajki D J? D J Mazi, oko nie z torebki, o tylko taką z ryzem i zimniorami, D.
Ten sobie podniósł.
Oko, Bob tłucze kotlety?
No zasłoni mi śmieciarę tym kontenerem, no. Jedź, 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 dalej jedź.
Dutra, a jak tam Putin, Bob? Uśmiech.
Jedź jeszcze dalej, jeszcze dalej, nie? No niestety. Zasłonił śmieciarę.
Musi pousuwać nadwyżki. To, co jest za wysoko, przerzucić do innego kontenera. No bo, bo kierowca jest odpowiedzialny za, za to, jakby co spadło. Więc tutaj się zobaczymy, jak to się dźwiga tutaj. Haka ma. Podnosi go elegancko do góry. Cofa się.